Dobry wieczór. Trudny mecz, jak każdy w tej lidze. Wiedzieliśmy, że gramy z rywalem, który będzie zdeterminowany, bo sytuacja w tabeli i dorobek punktowy jest taki, gdzie tej determinacji drużynie nie zabraknie. I też tak było. My potrafiliśmy w pierwszych minutach i, i w dużej części tej pierwszej połowy zafunkcjonować tak, jak pracujemy na treningach i, i, no i uważam, tą pierwszą połowę zasłużenie prowadziliśmy dwa zero. W szatni sobie mówiliśmy o tym, że Odra ruszy, że, że może być taka sytuacja, no i mimo że uczulaliśmy się na to, popełniliśmy błąd, który nas kosztował te, te bramki, a to nakręciło rywala. Dobrze, że znowu sięgnęliśmy po swoje mocne strony i, i strzeliliśmy bramkę. Niestety końcówka była nerwowa, ale, ale chwała chłopakom i, i tu chcę pogratulować drużynie, że, że potrafiła w tych trudnych momentach spowodować, że przeciwnik nie zestrzelił tej wyrównującej bramki. Chciałem podziękować kibicom, którzy dzisiaj licznie przybyli, przyjechali do nas z Niepołomic i osobom, które z Niepołomic, które trzymały za nas dzisiaj kciuki, bo to, to się przydało i to szczęście do nas się uśmiechnęło. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Gratulacje dla Puszczy, zasłużone zwycięstwo. Szkoda, że wyszliśmy tylko na drugą połowę. Ale może to jest światełko w tunelu, czas pokaże. Oczywiście weryfikacją będzie następnych pięć meczów. Dziękuję bardzo.